Hej, cześć, witam wszystkich na kanale Basia Fit Beauty i moi drodzy, taki krótki początek wstępu. Będzie to filmik łączony, farbowanie włosów e, razem z tonowaniem. Możecie na chwilę obecną zobaczyć już, jak włosy wyglądają w końcowym etapie. One są już pofarbowane i stonowane. Umyte są e, jeden raz od czasu tonowania. Miałam mieć się spięte, więc wyglądają w ten sposób. Ale filmik będzie połączony, słuchajcie, będzie to farbowanie farbą L'Oreal Helsinki dziesięć dwadzieścia jeden i do tego będzie toner platynowy Bblonde. Także, moi drodzy, miłego oglądania. Zobaczcie, jak włosy wyglądały przed, jak wyglądają w trakcie, jak wyglądają po. Co myślicie? Czy polecam? Czy hit? Czy kit? Także zapraszam wszystkich do oglądania. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się, hej! Hej, cześć, wszystkich witam na moim kanale Basia Fit Beauty. I moi drodzy, dzisiaj jest taka jakby dalsza część filmiku, jeżeli chodzi o farbowanie włosów. Chciałabym pokazać, jak moje włosy wyglądają aktualnie po trzech umyciach od farbowania, ponieważ trzy razy już umyłam włosy, trzy razy po dwa razy. Zawsze myję raz jedno mycie i później następne i odżywka. Więc włosy prezentują się w ten sposób. Odrost jest dalej odrobinę rudawo-żółty. Tak wyglądają z tyłu. Nie wiem, czy widać dobrze. I słuchajcie, farby, które będę używała, to jest farba L'Oreal dziesięć jeden Helsinki Very Very Light Ash Blonde, czyli bardzo, bardzo lekki, popielaty blond. Jest to farba L'Oreal. No zobaczymy, co wyjdzie. Mam dwa opakowania w razie czego. Więc no zobaczymy, jak to, wiecie, będzie wyglądało. I pokażę pewnie Wam y, może coś w trakcie, no i później na pewno efekt po. I jeszcze zakupiłam sobie z L'Oreala odżywkę Elvive, to jest ym, Purple Conditioner y, i to jest y, highlight, czyli takie włosy z pasemkami, brunette, czyli do włosów brązowych, blond i silver hair. I to jest taka jasno-fioletowa, bardzo taka bardzo, bardzo ona jest jaśniutka fioletowa. Nie wiem, czy to cokolwiek w ogóle widać. Ale w farbie już odżywka jest, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze pokażę Wam ten odrost może bez lampy. Wygląda w ten sposób.
No troszeczkę jest rudawo żółty, może aż w kamerze tak tego nie widać, a w rzeczywistości troszeczkę bardziej, więc mam nadzieję, że ta farba mi odrobinę zrówna kolor. Także do zobaczenia w następnych ujęciach, moi drodzy buziaki. Jeszcze może zobaczcie ten odrost tak bardzo, bardzo z bliska, jak to wygląda. O, na pewno tutaj bardziej widać, jak on jest odrobinę taki, widzicie, lekko rudy, a tu dalej jest ładny popiel. Więc mam nadzieję, że odrobinę mi ta farba to zrówna, więc zobaczymy razem, jak to będzie wyglądało. Także do zobaczenia. W środku w opakowaniu tej farby L'Oreal, zaraz Wam pokażę, co tutaj co się znajduje. W środku mamy tak, rękawiczki czarne, oczywiście ja z nich korzystała nie będę, bo wolę tego typu, wiecie, takie zwykłe, jednorazowe. Ulotka, cała informacja, co musimy robić. Yy, buteleczkę z kremem. Tutaj jest ten aktywator koloru numer jeden, czyli numer jeden przelewamy tutaj do dwójki i mieszamy. I jeszcze ten olejek dodajemy też do środka, wszystko razem szejkujemy. I jako trzeci step jest odżywka fioletowa, którą nakładamy na pięć minut. Tak wygląda już gotowa mieszanka. Ja już sobie wszystko, słuchajcie, wyszejkowałam w tej butelce. Farbę powinniśmy trzymać około trzydziestu minut. Taką mam informację, co tu zawiera. Rękawiczki, żel koloryzujący, olejek, deweloper krem, no i ta odżywka fioletowa. I co tu mamy dalej? No i powinniśmy trzymać dwadzieścia minut na odrostach, dziesięć minut na całości, w sumie razem trzydzieści minut powiedzmy. I no, z pięć minut odżywkę. Także myślę, że będzie to bardzo, yy, raczej szybkie chyba farbowanie. Także pokażę się Wam na pewno już później. Także do usłyszenia w następnym łączeniu. Pa! Moi drodzy, farba już jest nałożona. Tak to wygląda. Możecie zobaczyć tylko na odrosty. Teraz trzymam trzydzieści minut. Zmywam farbę i pokażę Wam się później już w wystylizowanych włosach. I zobaczymy razem efekt. Także do zobaczenia, do usłyszenia potem. Aha, i jeszcze, moi kochani, zanim skończę, to dodam, że farba trochę szczypie w głowę yy, i troszeczkę śmierdzi. Niby ma sześcioprocentową wodę. Także jeżeli chcielibyście rozjaśnić nią ciemny odrost, to myślę, że raczej nie wyjdzie i wyjdą włosy rudo-żółte, więc na pewno musicie pod tą farbę mieć odrost rozjaśniony albo farbą rozjaśniającą lub rozjaśniaczem. To tyle z mojej strony. Także do zobaczenia w efekcie końcowym.
Hej, chciałam pokazać Wam właśnie efekt po już farbowaniu. Włosy są wystylizowane, wysuszone w świetle dziennym. Jest kolejny dzień, możecie zobaczyć, jak wyszedł efekt. Nie pokryło tak aż w stu procentach odrostu, jak myślałam, że pokryje, ale myślę, nie jest źle. Także efekt ocencie sami. I też również użyłam fioletowej odżywki na włosy, ale myślę, że jest całkiem spoko. Hej, cześć, witam Was w nowym filmie. Witajcie na moim kanale Basia Fit Beauty i dzisiaj, moi drodzy, będzie film z tonowania włosów. Możecie zobaczyć, jak moje włosy wyglądają przed tonowaniem. Pofarbowane są, powtórzę, farbą fryzjerską Wella Koleston dziesięć trzydzieści osiem wymieszaną z dziesięć jeden na dziewięcioprocentowej wodzie. Zrobiony był odrost. Następnie po tygodniu czasu położyłam farbę L'Oreal Helsinki w kolorze dziesięć, bodajże dwadzieścia jeden, to był Very, Very Light Ash Blonde. No i tak wyglądają teraz te włosy na chwilę obecną. One są, wiecie, teraz jest włączona lampa, więc możecie ocenić. Wiecie, w kamerze włosy zawsze troszkę inaczej wyglądają niż na żywo, ale no, jeszcze Wam wyłączę lampę, abyście mogli porównać. Tak wyglądają włosy bez lampy. Nie wiem, czy jest jakaś duża różnica, jeżeli chodzi o kamerę. Włączam z powrotem i tak wyglądają z lampą. Toneru, którego dzisiaj będziemy używać, myślę, będzie to właśnie ta platyna, bo się nie mogę zdecydować, czy silver, czy platyna i na pewno to Wam powiem w filmie, na co się zdecydowałam, na jaki kolor, ale myślę, że ta platyna. I teraz słuchajcie, na czym to polega. <clears throat> To jest tak, Jeremy, Jerome Russell, tak się nazywa, Jerome Russell, Bblonde Platinum i to jest blond toner, bez amoniaku, bez parabenów, no amoniak, no para, parabenów, żadnych nic tam, wiecie, żadnych nic nie ma i on jest do ośmiu myć. Do ośmiu myć. Tu mamy niby, jak wygląda przed i po, ale wiecie, to tam opakowaniem się nie ma co kompletnie sugerować. W środku, jeżeli chodzi o informacje, to informacje znajdziecie tylko na opakowaniu. Toner kosztuje coś ponad cztery funty, chyba cztery pięćdziesiąt. Ja kupiłam swoje w Boots w U K, w Wielkiej Brytanii. Są też chyba w Superdrugu, czasami nawet w Tesco. I to jest tylko taka jedna mała butelka. Mi zależy najbardziej na odrostach.
<clears throat> Możecie oczywiście użyć na całe włosy, no to wtedy byście potrzebowali dwie takie, myślę, butelki. I na czym to polega? Ja używałam tych tonerów dokładnie tej samej marki, tylko w kolorze pastelowy róż. Jak miałam bardzo długi blond, jasne włosy i sprawdzał się nawet fajnie, byłam zadowolona. Na czym to polega? Polega to na tym, że myjecie włosy szamponem, najlepiej oczyszczającym lub jakimkolwiek po prostu szamponem. Nie nakładamy odżywki, po prostu myjecie, wyciskacie włosy, wycieracie ręcznikiem, tylko wiecie, to żeby je troszeczkę odsączyć. Mieszacie to, szejkujecie po prostu ten produkt w butelce, nakładacie na włosy, na całość, wiecie, no jakbyście, nie wiem, szamponem myli po prostu cały odrost, całe włosy, w zależności co chcecie tonować. Ja głównie skupię się na odrostach. Następnie zawijacie w folię. Może to być, wiecie, zwykła reklamówka foliowa, może by to być po prostu folia, taka, wiecie, jak się stosuje do tatuażu, w rolce, no cokolwiek, czepek foliowy do kąpieli, to nie ma znaczenia, to już jest wasza inwencja twórcza, że tak powiem. Następnie bierzecie suszarkę, podsuszacie sobie to y, około pięciu minut, tak jest napisane na opakowaniu, pięć minut to podsuszacie i trzymacie jeszcze tak z dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. Następnie spłukujecie i tyle. Wypłukujecie to porządnie, możecie nałożyć odżywkę. Ja to jeszcze zawsze tak robiłam, że jeszcze myłam włosy, że po prostu to wypłukałam, umyłam sobie raz włosy, odżywkę czy maskę i tyle suszycie. I to ma Wam się trzymać do ośmiu myć. <clears throat> Także sprawdzimy to razem, jak to będzie wyglądać, bo blondów nie stosowałam, tylko pastelowy róż. Także widzicie, jak włosy wyglądają przed. Jeszcze pokażę Wam odrost zaraz pod oknem w świetle dziennym. No i zobaczymy, czy warte są te tonery zakupu, czy nie, ponieważ wiecie, no tonery profesjonalne Wella, te takie z oznaczeniami, tam T dziewiętnaście, T osiemnaście, aż blond plus ten, plus te do tego mm, utleniacze. To jest koszt około dwudziestu pięciu funtów na jedno tonowanie, więc no jest to dosyć spory koszt. Więc no, to spróbuję, prawda, co mi szkodzi. Także tyle. Widzimy się, moi drodzy, później. Muszę jeszcze dokładnie obejrzeć, jak wygląda odrost. Nie wiem, czy to dobrze widać. Tak włosy wyglądają w świetle dziennym. I zobaczymy, jak, jak zadziała toner. Tak wyglądają te włosy po tonerze i nałożeniu fioletowej odżywki w świetle dziennym w miarę. Nawet kolor jest jednolity.
Hej, cześć wszystkim. Przychodzę do Was z recenzją oto tego tonera i z efektem, yy, jak wyszło na włosach. A więc, moi drodzy, ocencie sami, jak wyglądają odrosty, jak wyglądają włosy. Toner nakłada się na trzydzieści minut, pięć minut podsuszamy suszarką. <laughs> Przepraszam za błędy językowe. pięć minut podsuszyłam suszarką, potem nałożyłam jeszcze na dziesięć minut fioletową odżywkę. No i efekt jest, ja wiem, powiem Wam, średni, jak dla mnie. Był to kolor platynowy, który nałożyłam, więc myślę, że jasny róż i srebrny wyszedłby na pewno, ale platynowy niekoniecznie. Także ocencie, co myślicie. Dajcie znać w komentarzach. Ale myślę, że włosy zlały się w jeden kolor, więc w świetle dziennym wygląda to całkiem spoko. Także to tyle z mojej strony. Zapraszam Was do kolejnych moich filmów. Subskrybujcie, lajkujcie kanał. Trzymajcie się, hej!